Siemanko, siemanko, Mateusz, amator, inwestor z tej strony. Witam Was w drugim odcinku. Nagrywam tutaj odcinek z wczorajszych pozycji, które udało mi się zawrzeć. Szybciutko. Gramy strategię Bull Put Spread. Data wygaśnięcia na jak najbliżej 45 dni, chyba że mamy jakiś raport finansowy, wtedy troszkę skracamy naszą datę wygaśnięcia. Żeby nie przedłużać, pokażę Wam tutaj u mnie na TradingView wszystkie pozycje, które zagrałem. Zagrałem na początek Mastercard 525, 520, raport za 42 dni. Na Mastercardzie zagrałem data wygaśnięcia 36 dni. Jak widać, dotknęliśmy tej dolnej wstęgi Bollingera. Co prawda nie dotknęliśmy tutaj dolnej części stochastyka, nie zostaliśmy do końca wyprzedani, ale pominąłem troszkę tą zależność i otworzyłem pozycję. Następna pozycja na Interactive Brokers. Interactive Brokers tak samo. Tyknęliśmy tutaj, dotknęliśmy tutaj dolnej wstęgi Bollingera, zostaliśmy wyprzedani troszkę wcześniej, tu się troszkę zbliżyliśmy, ale cenowo byliśmy w tym samym miejscu, więc ustawiłem zlecenia 55,50 i zostały one przyjęte. Nvidia, kolejna nasza transakcja. Zostaliśmy wyprzedani, dotknęliśmy tutaj wstęgi dolnej Bollingera, mamy tutaj ładne, ładne miejsce do wejścia 150, 155, 150 i Microsoft. Tak samo dotknęliśmy dolnej wstęgi Bollingera, zostaliśmy tutaj troszkę wyprzedani wcześniej, więc wzięliśmy, tu mamy fajne miejsce na wejście, ustawiliśmy miejsce 465, 460. Co mogę jeszcze powiedzieć? Zawarliśmy te cztery pozycje. Oczywiście wcześniej musiałem wpłacić pieniążki na konto moje. Ważna uwaga, żeby móc zgrać tą strategię Bull Put Spread, musimy mieć równowartość 2000 euro. Ja akurat mam konto w dolarach, więc ja musiałem mieć 230, 2300 z groszem dolców, także musiałem tyle wpłacić. Za te wszystkie transakcje, które tutaj mam, otrzymałem 185 dolarów. Jeżeli dotrzymam do dnia wygaśnięcia, tyle pozostanie co na moim koncie. Jeżeli ceny oczywiście nie spadną poniżej tych poziomów, które tutaj zaznaczyłem.
Coś jeszcze, tak, moment wyjścia. Jeżeli będzie 21 dni do wygaśnięcia moich opcji, a profit będzie wynosił około 75-80%, wtedy będę zamykał transakcję na plusie i będę szukał kolejnej okazji. Zobaczmy sobie teraz po kolei spółeczki, które tutaj mam wyszczególnione, mocno fundamentalne, z trendem wzrostowym. Może znajdziemy na dzisiaj jeszcze jakąś perełeczkę. Tutaj mamy na TradingView V1X, to jest wskaźnik strachu. Im wyższy, tym jest większy strach na SP500 na rynku. Dobra, ETF na SP500 wysoko, Nasdaq, Dow Jones, Russell, to wszystko to samo. Jesteśmy na whoście, więc jesteśmy w górnej części wstęgi Bollingera, także nic tutaj nie zdziałamy na razie. Nvidia jesteśmy w tradzie, Tesla jesteśmy wysoko, Apple spada. Jeżeli dojdzie tutaj do dolnej wstęgi Bollingera i zostaniemy wyprzedani, wtedy będziemy gdzieś tutaj celować w okolice 190 może, bardziej konserwatywnie 170. Microsoft jesteśmy w tradzie, Google strasznie wystrzeliło po wynikach do góry, Amazon jesteśmy wysoko, SoFi, bardzo fajny internetowy bank. Widzę, że amerykańscy inwestorzy dość sporo tutaj tradują na tych opcjach tego banku. Można fajnie zastosować tej strategii koła, bo próg wejścia jest bardzo niski, żeby jakby ci przypisało 100 akcji, musiałbyś mieć po aktualnym kursie na przykład 22 500 dolców, czyli aktualnie tyle, ile mam, a premie też są dość wysokie. Na razie ja gram swoją oczywiście strategię bull put spread. Zobaczymy, jak to się potoczy, jak będę troszkę bardziej doświadczony. Meta, jesteśmy w środkowej wstędze Bollingera, także uśrednionej, także nic nie czekamy na sygnał. Visa, jesteśmy na dolnej wstędze Bollingera, jesteśmy wyprzedani, więc jeżeli się otworzy dzisiaj market o 15:30, będziemy celować w okolice opcji 300-295 bull put spreada. Raport jest za 47 dni, więc będziemy szukać daty wygaśnięcia w okolicach 46-45 dni. Morgan wysoko, Mastercard jesteśmy w tradzie aktualnie. McDonald's, taka sama sytuacja jak na Visa. Jesteśmy na dolnej wstędze, tutaj jest bardzo fajne miejsce na wejście. Co prawda nie jesteśmy jeszcze wyprzedani, ale mi się wydaje, że w dzisiejszym dniu dotrzemy tutaj.
I postaram się poszukać, jeżeli będzie fajna premia, poszukać tutaj fajnego wejścia. Jeszcze zobaczymy, ile mamy przestrzeni. Mamy około 8% miejsca spadku w przypadku, jakbyśmy te opcje zakupili. Ok, idziemy dalej. Mamy Robinhood, bardzo ładny wystrzał do góry po informacji, że Robinhood został wprowadzony do indeksu SP500. Interactive Brokers, jesteśmy w tradzie, Berkshire, jesteśmy w środkowej. Tutaj mamy Johnson & Johnson, jesteśmy na niskiej, na dolnej wstędze Bollingera, nie jesteśmy wyprzedani, ale jesteśmy na wysokich, na najwyższych cenach danej spółki, więc ja na razie sobie tutaj odpuszczę. Ewentualnie można by próbować gdzieś tu w tych okolicach 165, 160 może. Niestety jest to bardzo, bardzo mało miejsca, tak mi się wydaje. Z 6% to dla spółki to jest bardzo, bardzo mała, bardzo mała korekta. Także raczej nie zaryzykuję. Tutaj mamy Protektor, jesteśmy w środkowej. Coca-Cola. Fundamentalna, mocna spółka, niestety kurs spadkowy od marca. Bardzo mało miejsca do pierwszego puta, którego chciałbym tutaj sprzedawać, więc prawdopodobnie się wstrzymam mimo wszystko, że jesteśmy wyprzedani, jesteśmy dolna wstęga Bollingera. Mamy następny raport o zarobkach za 41 dni. Myślę, że po prostu jeśli byś miał tu gdzieś celować, no to 62,60, ale musiałaby być dobra premia. Niestety w takich mocno fundamentalnych, mocnych spółkach te premie są bardzo niskie i nie warto ryzykować. Ok, mamy tutaj Broadcom mocno wystrzelił, Oracle to samo. AMD, ciekawa sytuacja. Zobaczymy. Następny raport o zarobkach 54. Jesteśmy tutaj wyprzedani. Cena co prawda troszkę odskoczyła do góry, ale myślę, że jeżeli rynek ruszy i będą nawet w miarę premie, to 120-115 to jest taki poziom cenowy, który by mnie interesował. Mamy około do tego momentu, do tego miejsca 25% spadku. Myślę, że mógłbym się przyczaić, jeżeli będzie spoko premia. Goldman Sachs wysoko, Bank of America wysoko, Costwark środkowo. Jesteśmy jeszcze nie nawet wykupieni, wyprzedani, także nic tutaj nie zdziałamy. Czekamy dalej na sygnał, tak samo Walmart. Ok.
W sumie to tyle. Tyle chciałem Wam przekazać. Pamiętajcie, wszystko, co tutaj Wam przekazuję, to nie jest porada inwestycyjna. Jestem po prostu amatorem, inwestorem, który próbuje opcji na akcje od zera. I na tym polega mój kanał Opcja na Plus. Pozdrawiam Was wszystkich. Pamiętajcie, dbajcie, edukujcie, dbajcie o swoje finanse, nie naśladujcie nikogo. Musicie brać odpowiedzialność za swoje pieniążki. Pozdrawiam, do usłyszenia.